Witajcie! Wyobraźcie sobie czasy, gdy potężne twierdze górujące na wzgórzach nagle stały się bezradne wobec nowego przeciwnika, czarnego prochu. Artyleria wywróciła do góry nogami sztukę wojenną, zmuszając ludzi do wymyślenia zupełnie nowego podejścia do obrony miast. To właśnie wtedy powstały tajemnicze gwiezdne fortyfikacje, które zmieniły oblicze średniowiecznej Europy. Ich dziwna, ale wyszukana forma nie tylko przyciąga wzrok, stanowiła prawdziwą rewolucję w dziedzinie fortyfikacji. Dlaczego takie fortyfikacje były uważane za praktycznie nie do zdobycia? Jak były w stanie oprzeć się potężnym działom i sprytnej taktyce oblężniczej? Przyjrzyjmy się, w jaki sposób gwiazdy wykonane z kamienia i ziemi stały się szczytem inżynierii wojskowej swoich czasów. Przybliżymy kilka standardowych przykładów gwiezdnych twierdz i ich współczesne przeznaczenie. Twierdza Bourtange. Twierdza ta została zbudowana w 1593 roku na polecenie Wilhelma I Orańskiego. W tym okresie rebelianci walczyli przeciwko hiszpańskiej władzy nad holenderskimi terytoriami, a w państwie toczyła się wojna wyzwoleńcza, lepiej znana jako wojna osiemdziesięcioletnia. Pierwotnym celem budowy było kontrolowanie jedynej drogi między niemieckimi hrabstwami a miastem Groningen oraz utrudnianie ruchu i manewrów wrogich wojsk w terenie. Twierdza Bourtange została wzniesiona na bagnistym terenie. Dodatkowo otoczona jest kilkoma liniami rowów pełnych wody. Odrestaurowany z niesamowitą precyzją Bourtange jest dziś skansenem. Można tu zobaczyć oryginalne bastiony, koszary i magazyny broni, które przenoszą odwiedzających w czasy zaciętych bitew. Coroczne rekonstrukcje historyczne sprawiają, że wizyta jest jeszcze bardziej ekscytująca, dzięki czemu można poczuć atmosferę XVI wieku. Twierdza Palmanova, Włochy. Palmanova to wyjątkowy przykład twierdzy gwiazdy z okresu renesansu. Zbudowana pod koniec XVI wieku została zaprojektowana przez Vincenzo Scamozziego, aby spełnić najnowsze wymagania fortyfikacyjne i wytrzymać siłę ognia artylerii. Twierdza charakteryzuje się absolutnie symetrycznym planem, który był w pełni przestrzegany na wszystkich etapach budowy. Liczba zgrupowanych komponentów twierdzy zawsze wynosi 9. Z góry widać regularną dziewięcioramienną gwiazdę składającą się z murów, fosy i bastionów. Główna fosa może zostać zalana wodą z kanału Roggia di Palma, który rozciąga się na kilkadziesiąt kilometrów od tamy na rzece Torre. Obecnie Palmanova jest nadal żywym miastem. Jej mieszkańcy kontynuują swoje codzienne życie pośród bastionów, murów i innych fortyfikacji, które przyciągają turystów z całego świata.
Zamek Castell de Montjuïc, Barcelona, Hiszpania. Zamek ten zbudowany w XVII wieku odegrał ważną rolę w obronie Barcelony przed atakami morskimi. Twierdza znajduje się na wzgórzu o tej samej nazwie, które wznosi się 180 metrów nad historycznym centrum Barcelony i jej portem. W swojej historii twierdza kilkakrotnie zmieniała władającego i była wykorzystywana jako obiekt wojskowy. Teraz jest to centrum kulturalne, w którym odbywają się wystawy, koncerty, a nawet festiwale filmowe. Turystów przyciągają nie tylko atrakcje, ale także wspaniałe widoki na Barcelonę oraz jej port z murów twierdzy. Zamek Sant'Elmo, Malta. Zamek Sant'Elmo jest prawdziwym symbolem maltańskiego męstwa. Twierdza została zbudowana w XIV wieku jako ochrona dostępu do portu Marsamxett i wielkiego portu na półwyspie Sciberras. W 1565 roku podczas osmańskiego oblężenia Malty fort został zdobyty przez Turków, jednak później pod naciskiem szpitalników Turcy odstąpili od oblężenia i oddali twierdzę. Twierdza została niemal całkowicie zniszczona podczas walk, ale później odbudowano ją i ufortyfikowano. Podczas II wojny światowej fort ponownie znalazł się w centrum walk. Dziś jest częściowo otwarty dla odwiedzających jako muzeum, w którym można poznać bogatą historię Malty, zobaczyć artefakty szpitalników i eksponaty z czasów II wojny światowej. Manjarabad Fort Sakleshpura. Niedaleko indyjskiego miasta Sakleshpur zachowała się wyjątkowa twierdza Manjarabad Fort o nowatorskiej, jak na ówczesne Indie, ośmiokątnej strukturze. Twierdza Manjarabad została zbudowana w 1790 roku przez francuskiego inżyniera wojskowego Sebastiena Leprest de Vaubanat. Znajduje się na wysokości około 988 metrów nad poziomem morza na podejściu do miasta Sakleshpur. Umożliwia to żołnierzom nie tylko utrzymywanie przewagi terenowej, ale także obserwowanie wszystkiego, co dzieje się w dolinie. Aby mury mogły wytrzymać pociski potężnych dział artyleryjskich Brytyjczyków i wojsk niektórych władców Indii, którzy do nich dołączyli, zostały zbudowane z ogromnych bloków kamiennych połączonych wapienną zaprawą. Oprócz pierwszego rzędu murów jest jeszcze drugi, znajdujący się w niewielkiej odległości od pierwszego, między którymi wysypano ogromne ilości piasku. Wnętrze twierdzy Manjarabad jest całkowicie spójne z geometrią murów. Na środku dziedzińca zachował się zbiornik w kształcie krzyża, który swego czasu był jedynym źródłem wody pitnej dla jego mieszkańców. Wzdłuż zygzakowatych murów zbudowano baraki, niezbędne pomieszczenia gospodarcze i mieszkalne, a w dwóch podziemnych bunkrach przechowywano proch strzelniczy.
Forte de Nossa Senhora da Graça lub Forte Conde de Lippe. Ta nie do zdobycia budowla dominuje nad górą Monte de Gracia i jest częścią przygranicznego miasta garnizonowego Elvas i jego systemu fortyfikacji na granicy z Hiszpanią. O zaprojektowanie twierdzy poproszono niemieckiego hrabiego Wilhelma Fryderyka Schaumburg-Lippe, od nazwiska którego wzięła się jej nazwa. Prace rozpoczęły się w 1763 roku i były kontynuowane za panowania królowej Marii I Portugalskiej. Budowa twierdzy ciągnęła się przez prawie 3 dekady. Do wznoszenia murów, kopania rowów i dostarczania materiałów budowlanych zaangażowano 6000 osób i 4000 zwierząt jucznych. Twierdza jest czworobokiem o długości 150 metrów z pięciokątnymi bastionami na rogach, które następnie przechodzą w wały. Ściany osłaniają 4 raweliny, czyli dwuramienniki. W jednym z nich zbudowano monumentalną smoczą bramę. W centralnej części twierdzy znajduje się cytadela, która jest okrągłym dwupiętrowym oddzielnym fortem. Wewnątrz znajdowała się także przestronna kaplica i rezydencja gubernatora. Poniżej kaplicy znajduje się wykuta w skale cysterna do przechowywania wody. Z zewnątrz cała konstrukcja otoczona jest wałami i szeroką fosą. W trakcie konfliktów zbrojnych wrogom nie udało się zdobyć tego kompleksu. Teraz, gdy mamy już pewne pojęcie o gwieździstym typie fortyfikacji, przejdźmy do odpowiedzi na pytania postawione na początku naszego filmu. Kiedy działa prochowe wyparły trebusze, tradycyjne średniowieczne fortyfikacje zaczęły stawać się przestarzałe. Kamienne mury średniowiecznych zamków pod wpływem strzałów armatnich z łatwością ulegały zniszczeniu. W ten sposób narodziło się nowe osiągnięcie w wojnie obronnej, czyli twierdza bastionowa, zwana również twierdzą gwiazdą. Co wyróżniało takie fortyfikacje i dlaczego twierdze te zastąpiły ówczesne zamki? Fortece o tym kształcie były rozwinięciem średniowiecznych fortyfikacji z XV i XVI wieku. Ówczesne bombardy i działa coraz częściej niszczyły mury wysokich, prostokątnych fortec. Dla przykładu, podczas oblężenia Konstantynopola w 1453 roku Mehmed II sprowadził ponad 100 armat różnych rozmiarów do bombardowania murów, w tym niewiarygodnie dużą bombardię Basilika, która wystrzeliwała kule armatnie o wadze 450 kg na odległość 2 km. Turkom udało się sforsować mury miasta, a pierwszym środkiem obrony przed ostrzałem artyleryjskim był pomysł umieszczenia dział na murach i w wieżach, by ostrzeliwały oblegających. Jednak mury były często zbyt wąskie, aby pomieścić działa dużego kalibru, lub te były umieszczone tak wysoko, że nie mogły odpowiedzieć ogniem.
Wojsko zaczęło umieszczać działa niżej, budując wieże artyleryjskie i platformy. Te wydarzenia doprowadziły do powstania bastionu, o którym powiemy nieco później. W pierwszych dekadach XV wieku Christian de Pisan opisała kilka modernizacji, które miały uczynić zamki bardziej odpornymi na armaty. Jednym z rozwiązań było zbudowanie dodatkowego muru w pewnej odległości od pierwszego i wypełnienie luki ziemią w celu pochłaniania ognia armatniego. Przed murami miały zostać wykopane głębokie rowy, a same mury miały być wykonane w formie kwadratowej fali, aby umożliwić krzyżowy ostrzał. Widzimy tu kilka kluczowych elementów późniejszych fortyfikacji bastionowych, choć ich ewolucja przebiegała nieco inaczej. Grubsze mury zostały zbudowane po pierwszym oblężeniu Rodos, jednak niektórzy woleli zbudować je w całości z kamienia. Zmniejszono nie tylko wysokość muru, ale także i wieży, które wcześniej wznosiły się nad resztą muru. Zostały one wypełnione ziemią i gruzem w taki sposób, że tylko jedno górne piętro nadawało się do wykorzystania jako platforma artyleryjska. Jest to Château de Chateau-Pontivy, który został zbudowany w latach 1480-85. Ściana na zdjęciu zawaliła się z powodu powodzi, dzięki czemu możemy zajrzeć do środka. Tutaj wyraźnie widać wypełnienie użyte do jej wzmocnienia. Kolejną zmianą w konstrukcji i fortyfikacji było zastosowanie głębokiego rowu, w którym czasami można zobaczyć, jak mur się zapada. Miało to zapobiec trafieniu pocisków w podstawę muru i stworzyć trudniejszą przeszkodę dla szturmującej piechoty. Ponadto zwykłe krenelażowe mury stanowiły zagrożenie dla obrońców, ponieważ trafiały w nie pociski, więc z czasem zastąpiono je solidną barierą z otworami strzelniczymi w kształcie szczelin. Oto zdjęcie fortu Salses, zbudowanego w latach 1497-1500. Jest głęboko osadzony w otaczającym krajobrazie, co zapewnia mu niski profil. Wokół niego znajduje się głęboka fosa z wieżami o równej wysokości. Jest jednocześnie odporny na ogień armatni i posiada wystarczająco dużo stanowisk, aby obrońcy mogli prowadzić ogień. Kolejne zdjęcie przedstawia Castello Aragonese w Taranto we Włoszech. Większa jego część została zbudowana w ostatnich dekadach XV wieku. W tym przypadku wieżyczki mogły pomieścić dodatkową liczbę dział. W 1509 roku podczas oblężenia Padwy mnich inżynier Giovanni Giacondo nakazał zniszczenie średniowiecznego muru zewnętrznego miasta i wykopanie szerokiej fosy z gzymsami, w których to umieszczono stanowiska armatnie. Stamtąd można było kierować miażdżący ostrzał flankowy na atakujące jednostki. Oblegający byli odpierani i krwawiąc ostatecznie wycofywali się z zajętych terenów.
W ten sposób powstał nowy typ fortecy, niższej i grubszej niż poprzednie konstrukcje. Na początku XVI wieku we Włoszech opracowano pierwszy bastion narożny. Nazywano go również trace italienne. Dzięki niemu Włosi byli pionierami nowego rodzaju struktury obronnej, a włoscy inżynierowie, którzy ją opracowali, byli zapraszani do całej Europy. Bastiony to kanciaste elementy wystające z murów. Niezależnym blokiem pomiędzy nimi był rawelin, czyli dwuramiennik. Kamienne ogrodzenie z kazamatami dla strzelców. Tak ostre kąty bastionu zostały zaprojektowane z myślą o rykoszetowaniu ognia armatniego. Twierdza Gwiazda jako główne uzbrojenie obronne wykorzystywała armaty. Faktem jest, że normalna forteca z wieżami miała martwe strefy niedostępne dla obrońców z działami. Bastiony natomiast umożliwiały wzajemny ostrzał, chroniąc się nawzajem na całym obwodzie twierdzy. Każdy bastion utrzymywał pod ostrzałem całą fosę i dwa sąsiednie bastiony. Kiedy gwiezdne forty po raz pierwszy pojawiły się na polu bitwy, były praktycznie niezniszczalne dla ówczesnych dział, a szturmowanie ich było czystym samobójstwem. Atakowanie takich fortyfikacji było samo w sobie nauką wymagającą długich przygotowań. Podstawowymi środkami do zdobywania bastionowych umocnień były równoległe i zygzakowate łamane transzeje. Wspomnieliśmy już nazwisko francuskiego inżyniera Sebastiena Leprest de Vaubana w tym filmie. Znany jest jako bardzo utalentowany inżynier wojskowy, który zaprojektował wiele fortec. Kto jak kto, ale to on miał okazję opracować nowatorską taktykę oblegania niezdobytych gwiezdnych twierdz. Vauban opracował system szturmu z wykorzystaniem tzw. równoległych transzei, które chroniły żołnierzy przed ogniem artylerii obrońców. Pierwsza transzeja była kopana na granicy zasięgu ognia armatniego od fortu. Następnie z niej łamaną linią biegła inna transzeja prostopadła do fortu, gdzie zaczynała się budowa nowej linii równoległej itd. Poruszanie się takimi kanałami było stosunkowo bezpieczne, bez strachu przed ostrzałem obronnym. Oblężenie holenderskiego miasta Maastricht w 1673 roku jest doskonałym przykładem tej taktyki. Vauban sformułował wiele zasad wojny oblężniczej, opracowując ramy czasowe, do których powinny dążyć oddziały zdobywające twierdze. Zasugerował również, by pozwolić garnizonowi na poddanie się w przypadku noszenia murów, aby uniknąć niepotrzebnego rozlewu krwi. Kiedy armia oblężnicza przybywała na miejsce, pierwszą rzeczą, jaką robiła, było otoczenie miasta i zamknięcie wszystkich prowadzących do niego dróg. Wojska inwazyjne budowały fortyfikacje w odległości 2400 metrów od obiektów obronnych. Pierwsza linia miała osłaniać tyły oblegających na wypadek nadejścia pomocy. Druga linia chroniła oblegających przed atakiem garnizonu twierdzy.
Pomiędzy liniami zazwyczaj przechowywano zapasy i sprzęt oraz obozowały oddziały. Po dokładnym zbadaniu obrony dowódca wybierał najsłabszy punkt twierdzy jako cel ataku. Składała się z dwóch bastionów i rawelinu, czyli dwuramiennika pomiędzy nimi. Dwie zygzakowate, łamane transzeje kopano w stronę wybranego odcinka obrony. Twierdza Gwiazda miała zwykle krytą drogę, ufortyfikowany szeroki rów wzdłuż konturu, w którym umieszczano osłaniającą piechotę. W 600 metrach od osłoniętej drogi kopano pierwszy równoległy tor zapewniający podstawę do rozmieszczenia pierwszych baterii. Strzelały one rykoszetem w bastiony, by stłumić działa twierdzy, ograniczając obrońcom możliwość ostrzału transzei. Następnie od pierwszej równoległej linii biegły dwie zygzakowate transzeje, a druga równoległa linia była wykopywana w odległości 320 metrów od krytej drogi. Baterie artyleryjskie ustawione w tym miejscu uzupełniały działanie baterii pierwszej linii równoległej, ale w bardziej efektywny sposób. Od drugiej linii równoległej biegną już trzy transzeje, dwie skierowane na narożniki bastionów, a trzecia na rawelin. Trzecia równoległa linia zostanie wykopana 30 metrów od pierwszej linii obrony. Utworzy ona przyczółek, z którego rozpocznie się atak na fortecę. W ten właśnie sposób oblegające wojska zbliżają się niemalże do fortu. Próbują oczyścić osłoniętą drogę, obrzucając ją granatami, a gdy tylko im się to uda, będą mogli się tam umocnić. Oblężenie francuskiego miasta Lille w 1708 roku i oblężenie Maastricht to przykłady ciężkich walk o kontrolę nad szlakiem komunikacyjnym. Gdy ten teren zostanie zajęty przez szturmujących, zostaną tam ustawione działa, które zaczną bić prostopadle w bastiony i rawelin, aż utworzy się w nich łagodne zbocze tworzące przejście. W przyszłości, gdy wykorzystywana będzie artyleria gwintowana i moździerze, twierdza Gwiazda ustąpi miejsce poligonalnym fortom, ale to już zupełnie inna historia. To wszystko na dziś. Jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego, zostawcie polubienie, napiszcie komentarz i do zobaczenia wkrótce.